Cześć, z tej strony Felip w kolejnym odcinku z Clash Royale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie oto takim logbaitem. Czemu logbaitem? Szczerze nie wiem. Jestem fanem logbaita, lubię logbaita. Odblokowałem ostatnio ewolucję Dark Prince'a i myślę sobie, Evo Dart Goblin to musi być właśnie bait. A że ja czasami lubię takie... Ja lubię bardzo grać cykliczne deki, jak wiecie lub nie wiecie. Albo nie wiecie raczej, no więc lecimy sobie z giereczką pierwszą. Trzeba będzie mądrze cyklować i nie zużywać dużej ilości eliksiru. Mam tą zawieszkę za jeden rok grania, z czego jestem bardzo zadowolony. Bardzo. A masz strzałki, to useless. Ja mam loga. O, Ewo Wiedźma. Trzeba jakoś to skontrować. Princeska nisko. Oj! Się klei push. Zaspamił mnie, brzydko mówiąc. Nie masz strzałek na Dart Goblina. Jeszcze będzie miała truciznę. Tu już gram o swój honor. Marudą ma wszystko i ja pieprzę. Tu niezbyt mam co do gadania. Bo ma rudą. Dlaczego mi to robisz, człowieku? Bejtem gram. Ale wiem, co zrobiłem źle. Wiem, co zrobiłem źle. Spróbujemy się poprawić w następnej gierce.
Dobra, gramy. Przepraszam za zwierzkę. Dobra, czyli Knight od tyłu. Beczka. Znowu marudą. Na rudą damy tak, Dart Goblina. To ładnie skontrowane. Nie gadaj, że my na tego samego chłopa trafiliśmy. Goblin maszyna, witch. No, ładnie wszystko skontrowane. Chłop się trochę gubi. Te princeski mogą być upierdliwe, bo jak zużyję strzałki. Kurczę, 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 kurczę. Ta wiedźma by się da wieży No, nawet i nie wyszło nam tak źle. Rzucił rudą, to ja rzucam beczkę. Tu damy Knighta. I Dart Goblin z tym Knightem powinien ze z tym Graveyardem poradzić. Kolejna beczka. Mogłem poczekać, jak ta maszyna podejdzie. Bo rzuciłem ją wprost w witchkę.
Princeska o tak. Żeby snajpiła te wszystkie jednostki. I chłop mnie zaraz zaspami, brzydko mówiąc. Tu na Najcika i tu Goblin Gang jeszcze taki w defensie. No to mamy Dart Goblina. Na Graveyarda kolejna beczułka. Albo beczułką pójdę tam, na tamtą wieżę. Tu, żeby się nie dać zaspamić, robimy tak, tak i tak. Ładny damage wszedł. By mi tylko tego nie wysnajpił. Jeb, jeb, jeb. I ładnie to powinien skontrować do połowy i kanonik w defense. Dobra, Dart Goblin. Jeju, na łyczkę dajemy ją. Na łyczkę dajemy tak. Gobliny powinny sobie poradzić. Znowu lecimy z beczką, żeby wywierać na nim presję. Ty, Knighta tu. Knighta tu. Tu kolejny Goblin Gang i kanon. Kolejny beczka. Dart Goblin ładnie to kontruje i mamy wygraną. Bardzo fajnie myśmy go przyspamili. Nie mieliśmy problemu z bronieniem, ale nie mieliśmy też problemu z atakiem. Zarobiście, ale dziwny deck na Marinesie. Evo Witch, Goblin Maszyna, Skeleton Giant. On mi próbował pójść pushem Witch, Giant. Inaczej, próbował mi pójść pushem Witch, Goblin Maszyna, Skeleton Giant, Graveyard, Valkyria. I miał trzy jednostki do kontrolowania. Tu jest przykład, tu testowałem inną wersję takiego Spartakusa Derimusa, ale myślę, że bait. Bait. Co mi szkodzi baicikiem pograć. Nie gram tym klasycznym, ale ja wolę właśnie takiego nieklasycznego baita. Baryłka to damage'a nie powinna zrobić. No. Gramy na Evo. Gra Wizarda, czyli jest problem z moją beczułką.
Mój Dart Goblin na jego. Ciekawe, co to jest. Electro Wizard, Barylka, Dart i Cannon. Co ja zrobiłem właśnie? O, idealnie to wykontrujemy tymi dwoma kartami. Bez problemu. Dlatego chciałem odblokować tę ewolucję, bo bez problemu skontrowaliśmy karty. Karta za 7 eliksiru. Żeby nie mógł dać Wizarda. O, nie da Wizarda. Wizard jest tam, czyli będzie jakiś damage na wieży. Mały, ale jest. Po prostu tak zestawimy Dart Goblina. Żeby sajklować już do ewolucji, niech wysnajpi mi tego kanona. Idziemy na długą nóżkę z princeską. To nie powinno być problemu, bo princeska to... A, myślałem, że princeska jeszcze przeżyje. Dobra, lecimy z spiritem na... Takim spiritem. Dart Goblin na ewolucji muszę zostawić na... I ogólnie Dart Goblina muszę zostawić na pomoc. No właśnie na to. Tu loguję, bo żeby ten Mega Knight nie przeżył. Kanon jeszcze taki Knight. Dart Goblin. Piękny Dart Goblin, który zatruje wszystko to, co ja chciałbym skasować. Znowu leci z Mega Knightem, więc ja tak lecę z defensingiem i lecimy. Po prostu trzeba go dobrze defować, te jego Mega Knighty. I nie będzie tak źle. Zawsze mogę wygrać, ale wstawiłem tego Dart Goblina wprost w linię strzału. No, Knighta stawię. Stawił Mega Knighta od tyłu. To ja to wszystko pięknie zloguję i logujemy to. Żeby Dart Goblin był. Dobra, ewolucja Kanona wysoko. Tak, pięknie, to zgrabnie i zaradnie tak. Robimy to. Fajnie ten deck jest do defowania, bo ten tu def macie zajebisty. Chłop znowu się nie może przebić. Aj, mogłem tak wysoko tego nie dawać. Princeseczka. Mamy już Evo Dart Goblina, czyli o Mega Knighta się nie martwię.
Log na jego Dart Goblina, żeby nie robił volume. Knight i Dart Goblin powinni zadać radę. Już ten sam Dart Goblin da radę, co jest dobrym prognostykiem się zagapiłem. Electro Wizard zadał mi trochę damage'a i lecimy teraz full push. One, one, two, three, four i go. I gol, no. Daj jeszcze ma tą truciznę. No, teraz będzie by spamił, więc trzeba się dobrze wydefować. Wygramy po overtime pewnie, bo chłop już nie zaspami nas w tak szybkim czasie tym Mega Knightem. Już ja go prędzej zaspamię. Good game. Taka emoteczka leci. Good game. Udało się go zaspamić, co jest fajne. No, dobra, lecimy jeszcze. Ile już odcinek trwa? 14 minut. A to dopiero chyba 3 gierki. Dart Goblin na most. Ładny damage nawet siadł. To jest Hog Rider. Warty był ten Fireball. No i pięknie. Kolejna beczka. Gramy na 2.6 Hog Rider. Ty, nie mam budynku. Łocie, panie. Nie mam budynku. Będzie damage. Niestety nic z tym nie zrobię. Kurczę.
On ma golema. Nie zdziwiłbym się, jakby był taką szmatą, żeby nie mieć w tym normalnego golema. Play. Ty, ten Dart Goblin zrobi mu zajebiste mi volume zrobi. Jeszcze ten Knight. Oj. Defensujemy się. Wystarczy dobrze się bronić. Nie wpuszczać tych Hog Riderów na wieżę. No. O tak. Nie, nie uderz, nie! Raz uderzył, raz! Kurwa! Za przeproszeniem. Źle go skontrolowałem. Jebana mać, jeszcze mi tam nie armii mi nie skontroluje. Ale jest ciężko, gdybym nie przyjął tych pieprzonych dwóch hitów Hog Ridera. To by może było lepiej, a tak to wpierdolę się podstawiłem się. Spamimy go. Pierdolę! O, nie ma nic na princeskę. Pium. Ty, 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 jest większy demet na wieży. Ty, princeska jest stargetowana na wieży, czemu on jej nie zabija? Nie, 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 nie! Nie! Dart Goblin! Dart Goblin! Nie! Weźcie tą wieżę, zbijcie luk! Nie! Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie! Jeju, jaka walka! Jaka walka!
Nie! Nie! <laughs> Ale było blisko. Gdybym miał większego spella pokroju Fireball, to bym to po prostu wygrał. No więc na tyle w dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania kanału i lecimy po 50 subskrybentów, to rozdam wam link do takiej oto pięknej emoteczki. Dzięki za oglądanie, elo!